Siema, gramy dzisiaj w Pet Shelter, czyli ja znowu testuję grę, bo nigdy w to nie grałam. I tutaj mamy jakaś Salma Mendes. Cześć, czy to nowe schronisko dla zwierząt? Przyniosłam ci kogoś, spoko. A, to znowu ja, Big Games 9, tak w ogóle. Alien Kill. Nie wiem, jak to się czyta, bo jestem idiotą. Pierwszy zwierzak? Mogę zajrzeć? No i musimy kliknąć. O, Puszek, bardzo ładny kotek. 5 miesięcy, chłopiec woli spać niż się bawić. Lubi się bawić z dziećmi. Lubi nosić różne kocie fryzury. Super. Jak to kocie fryzury? To ty idź spać, ale jesteś chudy, najedz się do syta. Tutaj mamy karmę. Morgan. Od razu lepiej, prawda? Wyglądasz trochę lepiej. Sprawdźmy, czego potrzebujesz, żeby wrócić do zdrowia. Dobra, to jest strasznie dziwne, bo tak, Puszek. Fajny pieseł. Pieseł. Pff, ale fajny pieseł. Puszek! Kolejny poziom. Czyli co, że bardziej... No. Wystarczy odpowiednia dieta i higiena, a skoro mowa o higienie, czy ty chcesz go umyć? Ale przecież kotów się nie myje. A, dobra, dobra jestem. A ja mogę to gdzie chcę postawić? Nie mogę. Trochę szkoda. A co tu mamy? Z książeczki. Nie wiem, nie mogę tam wejść. Ellen, nie tracisz czasu? Potrzebujemy dodatkowych rąk do pomocy. Czyli co, mam kogoś zatrudnić? Mam kandydatkę na wolontariuszkę. Aha, fajnie. Podszkolmy Lanę. Lana mi się kojarzy z Pokemonami, nie wiem czemu. Żeby mogła do nas dołączyć. Fajnie, ale ty wyglądasz jak jakaś staruszka. O, to chwilę potrwa. No nie dziwię się, że to chwilę potrwa. Gustaw. Bardzo mi się podoba to imię. Gustaw. Gustaw to super imię. Większość czasu spędza w kuchni. Nie lubi towarzystwa innych kotów w domu. Fajnie. Lubi świeży chleb. Gustaw lubi świeży chleb. Jakby ktoś pytał. Chociaż nikt nie pytał. Sytuacja szybko się rozwija. Użyję karteczek samoprzylepnych, żeby nie zapomnieć o niczym dla tych słodziaków. Kup miskę. Dobra, kupimy miskę. Jej, kupiliśmy miskę. Nie potrzebujemy ulepszyć miski. Odbierz nagrodę. Co to za nagroda?
15 jakichś żetonów, 2 coś i jakaś typiara, jakiś typiar, typiara, typiarz. No dobra. Morgan, muszę ci podziękować za ulepszenie kuchni. Koty będą się w niej czuły jak w domu. A ja muszę ci podziękować za to, że pomagasz mi w schronisku. Twoja obecność to prawdziwy skarb. Nie wiem czemu, ale ona tak wygląda. Ja nie wiem, jak mamy odróżnić w ogóle te koty, bo one wyglądają tak samo. Nie ma większego skarbu niż kocia wdzięczność. Widzę, że tu mamy same koty. A to co? No, kolejny? O, inny. 3 miesiące i limonka. I dziewczynka. Miejsce znalezienia w pobliżu sklepu z gitarami. Lubi jeść psią karmę. Tak nawet wygląda. Nie znosi dzieci. Nie wiem, czy to dobrze, że nie znosi dzieci, ale no. Tutaj ten, dobra. A ja mogę się tak jakoś... Mogę się tak przesuwać. To tutaj coś. A, tu trzeba... To zbudujmy tu. Dobra, to się zaraz zbuduje. Powiem wam, że fajna gra. Pomieszczenie, w którym koty mogą się spokojnie wyspać. Zadbaj o wygodę. I fajnie, że ten... No, że na polski jest przetłumaczony. Nie. A, dobra, to mogę wyjść i to się samo buduje. Tutaj mamy jakieś kłębki. Tutaj mamy coś. Popatrzę na te kotki. I to jest puszek, spoko. Jakaś rehabilitacja. Ten sprząta tu. Zrobiła się ta kocia? Nie. Tutaj kolejny jeszcze jest Rocky. 3 miesiące chłopiec. Boi się hałasu, lubi spać na materiałach szkoleniowych, lubi nosić kocie fryzury, to tak samo jak Puszek. Rocky jest trochę inny. Wiecie, inaczej wygląda. Dziwi mnie, że te koty po prostu same tu wchodzą. Sypialnia. Fajnie. Piękna sypialnia. Tutaj jest jakiś typ. Joe, nudziarz Miller. Okej. I tam kotki mogą wejść. Co ty chcesz? Rehabilitacja. Gustaw! Kolejny poziom. Dobra, daliśmy... O, kolejny? Binks, ale ładny. Lubi ścigać światełko lasera. Lubi zapach lekarstw. Lubi jeść ryby. Twoje schronisko jest pełne. Czy chcesz się powiększyć? No jasne, że chcemy. Musimy spełniać określone wymogi. Zalicza się licencje, certyfikaty i inne zdobywanie nie kosztuje wiele, ale za to długo trwa. Spoko. Ulepsz, nie stać nas. Nie stać nas! Trzeba spłacić. I to ile?
Kolejny? A, dobra, bo ja go nie mogę już wziąć. O, chyba już mogę. Nie. A jak ja mam zdobyć hajs? Bo ja nie wiem. Stracimy kotka. A jak ja mam je oddać niby do adopcji? Trudno, stracimy Binksa. Dobra, oglądam reklamę chwilę. A nie, już nie mogę. O, już mogę zapłacić, mogę już. To. Ulepsz. Jest! 4, 3. Już mogę chyba. Mogę wziąć. Jest, mamy Binksa. O, nie przeczytałam chyba, czy przeczytałam, to sprawdźmy. 4 miesiące. A, dobra, to już czytałam. Bardzo ładny koteł. Lubię kotełki. Widzę, że tu będą same chyba kotełki. Statystyki. Okej. Tutaj śmierdzi. Weź, a trzeba to napełnić. Ej, bo wy tego w ogóle nie napełniacie. A, dobra, napełnia już typ. O nie! Kotek! Co, on nagle sam zszedł? I sam idzie tak sobie po pasach i w ogóle. Nie, no pięknie. Jak się ty nazywasz? Dymek, jakie fajne miejsce znalezienia w pobliżu sklepu z gitarami. Nie lubi towarzystwa innych kotów, no to. Lubi drapanie za uchem. No dobra, spoko. Co? Kleo! Miejsce znalezienia. No czemu wszystkie są w pobliżu sklepu z gitarami? Lubi bawić się torbami na zakupy, lubi niebieskie zabawki. To dziwny jesteś, typie. Nie, no nie. Moje schronisko jest pełne, nie przygarniemy typka. Ale no, musimy ulepszyć sypialnię. A możemy je głaskać? Chcę głaskać kotka. Chcę tego pogłaskać. Nie tego kota. A, dobra, i ja mam tu takie coś, że mogę przesuwać. No, dosyć dużo już mamy. A to co to? Co to? Co? Dobra, tutaj mamy jakieś coś włóczkowe, czekaj. Nie, nie możemy mu pomóc. Zjawi. O, w pobliżu studia jogi, ale chyba nie mogę go wziąć. Chcę powiększyć, ale nie mogę. Dobra. Ludzie. Jest tu coś za reklamę. No nie widzę. Widzę tylko za kaskę.
Co jest z tym w ogóle nie tak? To jest jakieś do sikania, czy co? Tak czy siak? Co to jest? Dekoracja w pobliżu otoczenia. Mogę już? Nie, 500 to ma. To kosztuje 500 niby. Odbierz nagrodę. Może pieniądze mi dawaj. Ja chcę pieniądze! Każda wydana moneta to każde warunki, lepsze warunki dla kotów. No chyba dla tych, co nie lubią kotów. O, pieniądze. Spoko. Dobra, ja to muszę... Dobra. Kupiliśmy to coś. Coś innego, nie wiem po co. Jakiś kotek. O, tu jest piesek! Ej, to był ten sam dymek, co wcześniej go widzieliśmy. Dobra. Pieniądze, jak ja mam niby... O, tu jest jakieś coś zimowego. Nie, no ale ja potrzebuję pieniędzy. Jest trzecia godzina w ogóle. A minuty to jak szalone lecą. O 14, a my potrzebujemy tego. No, ileś tego. No. Jest! To chwila, ja tylko obejrzę reklamę. Już jesteśmy i mamy pieniądze? I nie możemy, jeszcze nas na to nie stać. I co my teraz robimy? Nie, nie, nie. Uuu, kotki. Ugaczcę adopcyjną, bo... A ja mam pytanie, bo jak jakby ich oddać do adopcji te koty nie można, czy co? Nie wiem, fajne są te kotki. Czekajcie. O, co on robi? Zobaczcie na jego mordkę. Zobaczcie na nią. Tu mamy jakieś pole czy coś? Nie wiem, dziwne. Tak czy siak, my, ja... W sensie ja nie wiem, czy... Złotówki nam brakuje! Szybko, bo nam koty zwieją. Jest! I kupujemy. No ulepsz. 2 minuty! Nie gadaj, że aż tyle muszę czekać. Sprawdźmy, jakiego ty masz kota do przywiezienia. Zuzia. Ale ono lubi spać. Kurde, poczekajcie, bo jestem upośledzona. I za niedługo kończymy ten odcinek. Bo tak. I no, Peter odjechał. I za to nie zapłaciłam.
Dobra, tak czy siak to już koniec i widzimy się w następnym odcinku. No właśnie, Animal Shelter? Nie wiem. Dobra. Pa!